Krzysztof Karwatowicz, starosta gorzowski.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, szanowna pani wójt, pani przewodniczący, Wysoka Rado, wszyscy zaproszeni goście, a przede wszystkim mieszkańcy gminy Kłodawa. No co ja mogę powiedzieć po tylu już treściwych i, i podniosłych przemówieniach? No mogę mówić po pierwsze, jak powiedział przedmówca, krótko, no i do tego jeszcze powiem coś szczerze. Szanowni Państwo, ja się bardzo, bardzo cieszę, że tutaj jestem. A cieszę się szczególnie dlatego, że ja tutaj często bywam, ale to ja zawsze przyjeżdżam do pracy. A dzisiaj sobie mogę przyjechać poświętować. A jest naprawdę co świętować. siedemset dwadzieścia pięć lat to jest bardzo imponujący jubileusz, ale szanowni Państwo, on jest imponujący nie tylko tą liczbą lat, ale także tym, że imponuje mi bardzo, że Państwo nie macie kompleksów, nie macie problemów. Wiadomo, że my tutaj świętując siedemset dwudziestopięciolecie wiemy, że świętujemy nie tylko swoją historię. Ale mamy też i drugi jubileusz, o którym wspominała pani wójt, to jest jubileusz osiemdziesięciolecia polskiej administracji na tych ziemiach. Szanowni Państwo, spójrzmy na to z takiej perspektywy historycznej. Pod zaborami byliśmy sto dwadzieścia trzy lata. Mówi się, że to było to tak strasznie dużo, że to tak strasznie zmieniło nasz kraj, że wyniki wyborów, zaborów do dzisiaj widać w wynikach wyborów. I spójrzmy na to z tej perspektywy. A to jest już osiemdziesiąt lat, to nie jest specjalnie krócej. My już jesteśmy tutaj osiemdziesiąt lat. Szanowni Państwo, moje dzieci to jest czwarte pokolenie Polaków na tych ziemiach. I my już tutaj coś stworzyliśmy. I stworzyliśmy tutaj tyle, że naprawdę możemy być z tego dumni. Szanowni Państwo, mówmy o tym, pokazujmy to, tak żeby ludzie z centralnej Polski, myśląc o tym, że jadą w góry, myśleli o Szklarskiej Porębie, a nie tylko o Zakopanem. Kiedy my mówią, że jadą nad morze, żeby myśleli też o tej szczecińskiej części wybrzeża, kiedy mówią, że jadą tam są, gdzie są najpiękniejsze lasy czy jeziora, żeby myśleli właśnie o Kłodawie, a nie czymś, co jest bliżej Warszawy. Naprawdę Państwo, mamy się czym chwalić i naprawdę mamy tutaj dużo zasług. A kiedy myślę o tym, czym my jako państwo możemy się szczególnie pochwalić, to myślę też o tej, o tym trzecim jubileuszu, o tej trzeciej dacie, o tych trzydziestu pięciu latach polskiego samorządu. Szanowni Państwo, ta reforma samorządowa, ta pierwsza ustawa z dziewięćdziesiątego roku została wzmocniona kolejnymi ustawami w dziewięćdziesiątym ósmym roku i zwróćcie uwagę, O F E już w tym kształcie nie ma. N F Z-u, przepraszam, kas chorych nie ma, bo jest N F Z. No a samorządy cały czas są. Tak powiaty, jak i samorządy województwa cały czas trwają i myślę, że pomagają się temu krajowi rozwijać. Czy można więcej? Oczywiście, zawsze można więcej. Szanowni Państwo, za dwa lata będziemy mieli Też jubileusz związany z przyjęciem polskiej konstytucji. Może to będzie dobry moment, żeby pomyśleć o tym, żeby samorządy jeszcze wzmocnić, żeby wzmocnić je w konstytucji albo w jakichś ustawach okołokonstytucyjnych, które nie będą zależały od tego, że doraźna, chwilowa większość w Sejmie, która na przykład nie przepada za samorządami, postanowi je zagłodzić, odbierając im źródła finansowania, albo spowoduje, że proces ewentualnych zmian granic będzie, będzie pod większą kontrolą społeczną albo na przykład pod kontrolą sądową co do jego legalności. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, i, i chciałbym powiedzieć, że samorządowcy to są właśnie ludzie i tutaj wielkie moje ukłony pod adresem pani wójt. To są moje również wielkie ukłony pod adresem pracowników Urzędu Gminy Kłodawa, państwa radnych. To są ludzie, którzy począwszy od sołtysa, a skończywszy na sołtysa najmniejszej, w najmniejszego sołectwa, aż po prezydenta miasta stołecznego Warszawy, to są ludzie, którzy tej pracy poświęcają serce. Dlatego jeszcze, jeszcze raz wielkie gratulacje pani wójt i życzę kolejnych wielkich sukcesów i jubileuszy.
Dziękujemy serdecznie.
A,
Starosta Powiatu Gorzowskiego, pan Krzysztof Karwatowicz. Dziękujemy bardzo, panie starosto.
a ja chciałbym tutaj jeszcze, wręczając kwiaty i ustawiając już jak wszyscy do tego zdjęcia, chciałbym bardzo serdecznie zaprosić do mnie państwa radnych powiatu gorzowskiego, którzy są tutaj razem ze mną, pana przewodniczącego.